Wielkimi krokami zbliżamy się do zakończenia 20. Ministranckiego Święta Dominika Savio. Jak ksiądz podsumuje te 2 dni sportowej rywalizacji?
Uważam ją za udaną, dlatego że ponad 400 chłopaków było czynnie w nią zaangażowaną. Oczywiście są zwycięzcy i są przegrani, ale najważniejsze jest to, że w grupie, w wspólnocie ministrantów mogli spędzić razem czas, mogli się spotkać, wymienić doświadczenia, również te sportowe.
Organizacyjnie chyba też trzeba przyznać, że udało się to święto. Miasto pomogło, parafia, ludzie dobrej woli.
Uważam, że właśnie gdyby nie ludzie dobrej woli, gdyby nie wspólnoty, na których terenie to święto przeprowadzamy właściwie corocznie, to my nic nie moglibyśmy zrobić, bo to jest rzesza ludzi, właściwie każdego roku około 100 osób, które nas wspierają, które nas pomagają, ale również i wspierają w wymiarze tym finansowym i za to jesteśmy ogromnie wdzięczni. Pięknie, że można jeszcze znaleźć ludzi, którzy otwierają swoje serca na potrzeby młodych i na ich oczekiwania.
No i na porannej mszy zdradził ksiądz informację, gdzie spotykamy się w przyszłym roku.
Tak, tak. Kilka dni temu udało mi się potwierdzić informację związaną z miejscem organizacji 21. już ministranckiego Święta Dominika Savio i tym miejscem będzie Rumia.
Gdzie za rok się spotkamy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
20. Ministranckie Święto Dominika Savia zbliża się ku końcowi. Jak w tym roku wyglądała rywalizacja?
Myślę, że rywalizacja w tym roku była bardzo wyrównana i na wysokim poziomie. Wszyscy się bardzo starali, można było zdobyć medale. Nasza drużyna właśnie z Rumi Krzyża też kilka załapała. Myślę, że przyjemnie jest w tym roku.
Jak oceniasz konkurencję? Trudniej niż w zeszłym roku?
Nie, myślę, że z roku na rok tak coraz łatwiej. Może dlatego, że starsze kategorie, teraz gram w szkole średniej i po prostu jest mniej rywalizacji, mniejsza rywalizacja, mniej uczestników.
A w piłce nożnej zdecydowanie ta chyba najstarsza grupa jest najmocniejsza i najlepiej zorganizowana. Rywale są trudniejsi niż w zeszłym roku?
Tak, rywale zdecydowanie. Piłka nożna to jest No jednak taki sport, gdzie z wiekiem te umiejętności rosną i technicznie grają lepiej na pewno i trudniej jest się odnaleźć.
W przyszłym roku spotykamy się u was w Rumi, na własnym terenie. Będą specjalne przygotowania?
Tak, na pewno. I myślę, że wypadniemy bardzo dobrze na własnym terenie.
Tego życzymy i oby obyło się bez kontuzji. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Jak atmosfera, jak walka?
Niesamowite wrażenia, chłopacy są bardzo dobrze przygotowani, nasi ministranci, wbrew pozorom to nie jest amatorszczyzna, to jest pełne zawodowstwo. Wchodzą w nasze pole karne, gdyby nie tylko to nasze drobne salezjańskie doświadczenie i pewna zdolność do wyczucia przeciwnika, to byśmy chyba nie strzelili tego pierwszego gola, dającego nam przewagę nad ministrantami.
Właśnie ksiądz schodzi na boisko, kogo ksiądz zmienia?
Klerka Mirka Pudło chyba, nie wiem, jakaś kontuzja, nie wiem, co się dzieje.
Na jaką pozycję?
A chyba do ataku albo do pomocy, nie wiem, zobaczymy, gdzie zadecyduje trener, naprawdę.
Nie zatrzymujemy, powodzenia.
Dzięki.